Na pierwszy rzut oka Braid wygląda jak klon starych gier o hydrauliku Mario, gdyż jest dwuwymiarową platformówką. Ale tak naprawdę jest zręcznościową grą logiczną i to taką z bardzo silnym naciskiem na rozwiązywanie zagadek. Główny bohater, Tim, posiada umiejętność cofania czasu. Nie jakiegoś ograniczonego do kilku sekund, ale takiego, który pozwala powrócić nawet na sam początek poziomu. Cała gra oparta jest na tej zdolności. Rzecz w tym, że czas nie zawsze działa według zasad, do których przyzwyczaiła nas nasza rzeczywistość.